Україні, товариші, ситуація на фронті контролюється Збройними силами України. За нами перемоги, противник несе великі втрати. Адже що, батько наш Бандера, Ukraina мати, ми за Україну підем воювати. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ukraina!
Понад усе!
Ukraina!
Понад усе!
Ukraina!
Понад усе!
Смерть ворогам!
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Na samym początku zobaczyliście bardzo króciutki materiał zwolenników Bandery, którzy to są w ukraińskiej armii. Oczywiście są to jednostki, nie jest to cała ukraińska armia, ale są po prostu elementy zgniłe, elementy, że tak powiem, odpadowe, elementy, które nie powinny mieć miejsca, ale są, zdarzają się i to jest, no niestety, normalne. W Polsce też mamy elementy idiotów. W każdym kraju można znaleźć elementy kretynizmu, głupoty i odszczepienia, że tak powiem. Dałem to dlatego, aby, no, nie wiem, jakoś zwrócić jeszcze dodatkowo, może bardziej dobitnie uwagę, iż to, że no, staję w obronie, że tak powiem, <laughs> ludności cywilnej na Ukrainie, sprzeciwiam się atakowi Rosji na Ukrainę, ale nie znaczy to, że jestem, że tak powiem, w 100% proukraiński, nie znaczy to, że jestem ślepy, czy że mam przymknięte oczy na fakt, na duży problem banderyzmu na Ukrainie, zwłaszcza zachodniej Ukrainie. To nie znaczy, że nie widzę problemu takiego, iż władze Ukrainy, rząd Ukrainy z prezydentem na czele ignorują kwestie zbrodni wołyńskiej i tak dalej, i tak dalej, ignorują petycje ze strony władz Polski i nie tylko władz Polski, ze strony Polski generalnie o ekshumację ofiar ukraińskiego ludobójstwa na narodzie polskim, które to miało miejsce w Małopolsce Wschodniej i na Wołyniu. To tak ogólnie jest powiedziane, bo to jeszcze tam, że tak powiem, przeskoki były w różną stronę, w różne rejony. Nie, nie jestem ślepy, wiem o tym i uważam, że dopóki nie będzie odpowiedniego dialogu, porozumienia na tym poziomie, to nie ma mowy tutaj o 100-procentowych poprawnych relacjach z Ukrainą i nie ma tutaj, że tak powiem, mowy o 100-procentowych dobrych relacjach międzyludzkich też z Ukrainą. Także taki na początku wstęp, aby no niedowiarków, tudzież ludzi, którzy może mają problem ze zrozumieniem, albo po prostu którzy nie chcą zrozumieć, albo po prostu ludzi, którzy są tak skrajnie nastawieni przeciwko Ukrainie, W taki sam sposób jak Bandera, tudzież jego środowiska były nastawione w stosunku do Polaków. Także tutaj tak apeluję też może troszeczkę, że ludzie, którzy skrajnie nienawidzą Ukraińców, nie ma to znaczenia w ogóle kto, jaki, co i tak dalej, gdzie mieszka w ogóle. Jest Ukraińcem, to już go się nienawidzi, szczerze nienawidzi. No to osoba taka postępuje dokładnie tak samo, jak postępowali zwolennicy Bandery, zwolennicy OUN, UPA, Szuchewycza i tak dalej, i tak dalej w stosunku do Polaków. Kompletnie się nie różnicie. Znaczy brakuje wam jeszcze tylko, abyście chwycili za siekiery i jechali na wschód. Także taki, jeśli wam się nie podoba to, co mówię, to zawsze możecie odejść. <laughs> Nie musicie tego słuchać, ale takie jest moje zdanie. Wojna nie jest czarno-biała, ludzie nie są czarno-biali. Nie można ludzi dzielić na takich i na takich i koniec. Nie wszyscy na Ukrainie są zwolennikami Bandery i tak dalej, i tak dalej. Wielu, wielu Ukraińców pomagało Polakom, to jest fakt niezaprzeczalny. Oczywiście, niedużo ich było, ale pomagali. Trzeba pamiętać o tym, że środowiska banderowskie i tak dalej, i tak dalej prześladowały nie tylko Polaków, ale prześladowały i Żydów, i Słowaków, i Czechów, inne mniejszości w rejonach właśnie Wołynia, Małopolski Wschodniej również. Dobra, teraz przechodzimy do kwestii najważniejszej, czyli do kwestii tego, co się dzieje na Ukrainie. Lecimy. Zapraszam Was teraz, moi drodzy, na krótki materiał, który dostałem dosłownie, dosłownie przed chwilą. Materiał, który pokazuje i no, wywiera, że tak powiem, uczucie tego, że naprawdę no, podziw, podziw dla tych ludzi, że dają radę, że się tak zmobilizowali. Mam na myśli tutaj właśnie Ukraińców, którzy no, napierdzielają koktajlami Mołotowa w transportery opancerzone rosyjskie, ruskie, sowieckie, bolszewickie i tak dalej. No podziw, podziw, podoba mi się ta akcja i no widać tutaj solidaryzm, w każdym razie na tym materiale i widać tutaj no moc i tak dalej. Oby tak dalej, oby tak dalej, panowie. Lecimy z materiałem.
A tymczasem, moi drodzy, no jeszcze dodatkowe brawa. Ja wiem, że może to cynicznie i śmiesznie wygląda, ale no kurczę, no brawo, no brawo. Słuchajcie, jeszcze dodatkowe informacje, jakie nam przekazuje, że tak powiem, internet. Minister Ukrainy wzywa do pomocy. Chodzi o zwłoki rosyjskich żołnierzy. Wiceminister Irina Werszuczuk, chyba dobrze przeczytałem, wystąpiła przed Międzynarodowym Czerwonym Krzyżem, wzywając organizację do pomocy w zwrocie ciał rosyjskich okupantów do ich ojczyzny. Tutaj widzicie screena. Według doradcy prezydenta Ukrainy Michajło Podolaka Rosja straciła dotąd 3,5 tysiąca żołnierzy, a siły ukraińskie wzięły 200 jeńców. W nocy, ubiegłej nocy, ukraińskie wojsko informowało o zestrzeleniu rosyjskiego wojskowego samolotu transportowego Ił-76, a także śmigłowca oraz samolotu szturmowego Su-25. W ciągu trwającej od 2 dni inwazji na Ukrainę Rosja straciła 14 samolotów, 8 helikopterów, 102 czołgi, 536 pojazdów opancerzonych, 15 dział. Takie informacje podała w sobotę na Facebooku wiceminister obrony Ukrainy Anna Malar. Tutaj macie screenshota z Twittera.
Позвоню Рубанику, скажу респект і уваження зятю. Будьте обережні.
Це якраз йому і потрібно.
Ага.
Угу.
Прямо уже зараз хвалю зятя.
Прямо зараз. Ну про мене не згадуйте.
Дайте я сфотографірую зятя.
Ви мене не бачили. Мене фоткати не треба.
Podejście Rosji do Ukrainy znane jest od lat. Wielka nienawiść, niechęć, no niechęć to jest powiedziane delikatnie. Czy Putin tak naprawdę jest szaleńcem? No Putin ocenił, że Zachód nie ruszy generalnie palcem, aby pomóc Ukrainie, aby zareagować zbrojnie i tak dalej, i tak dalej, aby zapobiec jego działaniom. Czytamy w internecie o panu Pereirze. Pereira ocenił, że znaczy Pereira przekazuje informację właśnie, że Putin ocenił, że Zachód nic w tym nie zrobi. Wczoraj niemiecki minister finansów stwierdził, że istnieje możliwość wyłączenia Rosji z systemu SWIFT. Wcześniej Niemcy się temu sprzeciwiali. Zapadły też decyzje o sankcjach dla samego Putina. Coś się w tym temacie dzieje, mówił redaktor naczelny portalu TVP Info. To jest kpina, słuchajcie, tak jak już mówiłem wcześniej, o sankcjach i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna wielka kpina. W ogóle tak naprawdę wstyd już jest o tym mówić. Znaczy wstyd jest, że w ogóle media kontynuują ten ohydny słowotok na temat sankcji, bo to jest bzdura, żadnych sankcji większych nie będzie, a jak będą, no to będą, to Putin się z nimi liczył i to wszystko jest wkalkulowane przez Rosjan w tak zwane koszty. Zachód nie pomoże zbrojnie na pewno z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że nikt nie chce, że tak powiem, łożyć pieniędzy, no bo interwencja zbrojna to będzie wyłożenie potwornych sum pieniędzy. Nie chce łożyć pieniędzy w Ukrainę, która jest, tak jak mówiłem wcześniej, wiem, że to brzydko brzmi, jest tworem, który jest niepewny i nikt nie będzie, że tak powiem, inwestował w Ukrainę. Ja wiem, że to brzmi bardzo brzydko, bardzo źle to brzmi, biorąc pod uwagę to, że no tam giną ludzie i tak dalej. To bardzo źle brzmi, wiem o tym, zdaję sobie z tego sprawę, ale taka jest narracja Zachodu. Nie, że no, nieoficjalna narracja oczywiście, tak, że nikt nie chce inwestować w Ukrainę, bo to jest inwestycja. To jest biznes. Wojna to jest biznes w tej chwili. I kompletnie nie zdziwiłbym się, gdyby była taka sama reakcja Zachodu, jeśli Rosja wkroczyłaby do Polski. Drugą stroną medalu jest to, że jeśli by była reakcja zbrojna NATO chociażby na Ukrainie przeciwko Rosji, no dopuściłoby to niewątpliwie do bardzo dużego globalnego konfliktu. Konfliktu, w którym zginęłyby nie dziesiątki, nie setki, a tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi. Konflikt by się, że tak powiem, rozlał najprawdopodobniej po całym świecie, na pewno na Europę. I to są dwie kwestie, dlaczego nie ma reakcji zbrojnej, tak mi się wydaje. Po pierwsze, nikt nie chce inwestować, łożyć pieniędzy w Ukrainę. Po drugie, nikt nie chce ryzykować, że konflikt rozleje się na całą Europę i zniszczenia, straty ludzkie przede wszystkim i materialne byłyby koszmarne.
To jest brutalna prawda, tak mi się wydaje. Bo ludziom należy się pomoc. No Polska pomaga jak może, uchodźcy są przyjmowani i tak dalej, i tak dalej. Jest wysyłana broń, wiem z tego co wiem, i z Wielkiej Brytanii, i z Polski. Ale wątpię, aby jakikolwiek kraj, tudzież NATO, na obecną chwilę wysłało jakiekolwiek jednostki zbrojne na Ukrainę. Myślę, żeby to była ostateczność, ostateczna ostateczność. I no, z jednej strony nie byłoby to dobre, z drugiej strony byłoby to dobre o tyle, żeby pomogło to Ukraińcom, ale wściekłość niedźwiedzia byłaby koszmarna. Myślę, że wtedy tak samo i zareagowałyby i Chiny, może Korea Północna też. Cholera tak naprawdę wie.